Witam, z tej strony kanał Kanada dla Was, przepięknego Vancouver jak zawsze. Słuchajcie, jedziemy na tygodniowe wakacje, dokładnie na Sunshine Coast. Jedziemy, żeby trochę odpocząć. Właśnie czekamy na prom. Musimy płynąć promem 40 minut tutaj z Horseshoe Bay na Gibson. Nie będziemy na żadnej wyspie, ale po prostu nie ma tam dojazdu samochodem. Trzeba tym promem płynąć tutaj z Horseshoe Bay na Gibson 40 minut. Prom kosztuje $80 w dwie strony, dużo taniej jak na Vancouver Island. I będziemy tak jakby po prostu po drugiej stronie Vancouver Island. Jedziemy, żeby odpocząć, słuchajcie, ale coś tam na pewno będziemy robić, także postaram wam się pokazać jakieś piękne klimaty. Jest tam naprawdę pięknie, wiem o tym, ale nigdy tam nie byliśmy. Na przykład tam, gdzie będziemy, ale już dużo, dużo dalej, tam nie będziemy się wybierać, pod miasto Prince George. Tam są piękne lasy deszczowe, które dokładnie się nazywają Great Bear Rainforest. Tam, słuchajcie, występują białe niedźwiedzie, dokładnie niedźwiedzie albinosy, gdzie nie ma ich nigdzie indziej na świecie, tylko tutaj w brytyjskiej Kolumbii, w tych właśnie lasach deszczowych, ale no tam nie będziemy się wybierać niestety, bo już to będzie za daleko. Tak jak powiedziałem, jedziemy odpocząć i zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam wszystkich do oglądania. Patrzcie, pokażę wam, trochę wieje, mam nadzieję, że będzie słychać. Tutaj jest wyspa. Nazywa się ona Bowen Island. Byliśmy już kiedyś na tej wyspie, za dużo tu się nic nie dzieje na tej wyspie. I ogólnie wyspa ma 12 km długości i jest szeroka na 6 km. Na wyspie żyje 3680 osób. I to jest właśnie ta wyspa, która się nazywa Bowen Island. I tak jak wam powiedziałem, za dużo na niej się nic nie dzieje. I płyniemy dalej. I tutaj po przeciwnej stronie, słuchajcie, Bowen Island jest druga wyspa, ona jest większa, nazywa się Gambier Island, ale słuchajcie, na tej wyspie mieszka tylko 125 mieszkańców. W okresie letnim, wakacyjnym zwiększa się do 600 z powodu turystów po prostu, ale wyspa jest większa, ale ma tylko 125 mieszkańców. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy w miejscowości, która nazywa się Halfmoon Bay. Wynajęliśmy takie całe mieszkanie, można powiedzieć. Zaraz pójdę, wam pokażę. Tam na górze. To jest taki cały kompleks mieszkań jakiś. Tutaj podobno nawet jest gdzieś basen, ale z powodu COVID oczywiście basen jest nieczynny. I za cały tydzień z Airbnb zapłaciliśmy za to mieszkanie $1000. I zaraz pójdę, wam pokażę, jak ono wygląda. Pokażę wam to mieszkanie. Tak jest na wejściu, tutaj za drzwiami jest jedna ubikacja, taka mała.
Tutaj podobno mamy nową kuchnię. Tak wyglądają nowe kuchnie w Kanadzie. <laughs> Ogólnie mieszkanie jest spoko, bo jest czyste. Zaraz wam pokażę. Tutaj mój synek. Tam się jeszcze wchodzi na górę, zaraz pójdę. Tutaj widoki są takie. Tu już nie wiem, czy widzicie, tu jest od razu już ocean. Dość blisko do oceanu. I teraz pokażę wam, tu jest jeszcze góra. Tu na górze jest druga ubikacja. Wygląda ona tak. I tutaj jest pokój. Wygląda on tak. Ogólnie mieszkanie jest w remoncie, z tego co właścicielka powiedziała. Tu ma być jeszcze klimatyzacja, bo ogólnie jest dość gorąco, muszę wam powiedzieć. A, i tu jest jeszcze drugi taki balkon. Zaraz wam pokażę. Także tak to wygląda. Słuchajcie, dzień pierwszy, nie robimy nic. Przyjechaliśmy sobie na takie piękne jezioro, które nazywa się Ruby Lake. Zobaczcie, jaka woda jest czyściutka. I tak jak powiedziałem, <laughs> nie robimy nic, odpoczywamy. Chodź, Leo. Zaraz pójdę wam pokażę, tam jest taka mała plaża. I tu właśnie przy tym jeziorze, słuchajcie, jest taka mała plaża. Tutaj właśnie sobie odpoczywamy. Pogoda jest super, naprawdę. Lato jeszcze w brytyjskiej Kolumbii się nie skończyło. Zaraz wam pokażę. Woda jest naprawdę czyściutka. Jezioro jest bardzo duże i woda, zobaczcie, naprawdę woda jest super, super czysta.
Dobra ludziska, dzień drugi z naszego pobytu. Pogoda naprawdę dopisuje, więc nie ma co siedzieć w domu. Właśnie jedziemy do miejscowości, która się nazywa Szeszele, <laughs> ale tak naprawdę jest to miejscowość, która nazywa się Sechelt. I jest to jedyne takie miasteczko tutaj, które znajduje się pomiędzy oceanem i pięknym jeziorem. Jedziemy właśnie wynająć sobie kajaki i popływamy trochę. Mieliśmy wynająć sobie kanu, ale dlatego, że jesteśmy z dzieckiem, będziemy pływać na kajakach, jest to bardziej bezpieczne. I pokażę wam, jeśli będą jakieś piękne tereny, to wam je oczywiście pokażę. I jedziemy.
Tam, płyniemy.
No i dobra ludziska, tam płyniemy, tak. Jesteśmy już na miejscu, pływamy sobie kajaczkiem. Siedź, siedź ładnie, tak? Tam popłyniemy. I teraz tak, płyniemy zobaczyć, tu są jakieś podobno farmy z ostrygami i parę ładnych wysepek. Tutaj jest jedna z nich, taka wyspa. Ktoś na niej mieszka. Właśnie tam jest taki piękny domek na takiej malutkiej wysepce. Tam jest druga wysepka. Jest ogólnie bardzo dużo meduz, dosłownie nie wiem, czy będzie widać. Może zaraz zobaczę. Same meduzy, słuchajcie, naprawdę jest ich tutaj tysiące. Patrzcie, tu następna taka mała wysepka z domkiem. Wysepka to jest po prostu takie skały. No i w tych skałach na palach postawiony domek. Super sobie ktoś mieszka. Tutaj jest następna wyspa, ale chyba już nikt na niej nie mieszka. I płyniemy dalej.
Boat, we boat, then the we. Nie ma, mama, słuchaj. Nie, nie słuchaj. Your boat, we boat, then the we. Mary, tata, słuchaj. Your boat, we boat.
Patrzcie, pokażę wam zaraz na mapie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj i chyba popłyniemy tutaj z Oyster Beach. Tam chyba są jakieś farmy z ostrygami też. I właśnie o tym miasteczku, o którym wam mówiłem, które się nazywa Sechelt, jest właśnie tutaj. Patrzcie, udało nam się dopłynąć. Właśnie tutaj jesteśmy. To jest farma z ostrygami. Jedna z kilku. Gościuwa, która wynajmowała nam kajaki, właśnie mówiła, że tu będziemy widzieć tą farmę i to jest właśnie ta farma. Patrzcie, nie wiem, czy będzie widać, ale tu pływają sobie zaraz koło nas trzy foki.
Zobaczcie, a tu foczka się wygrzewa na słoneczku, nic się nie boi. Widzicie, jaka piękna? Dobra ludziska, teraz jesteśmy w miejscówce, która nazywa się Roberts Creek. Przyjechałem tutaj poszaleć trochę na skimboardzie, fajna zajawka, polecam każdemu. I tak jak wam mówiłem w którymś z wcześniejszych filmów, że w brytyjskiej Kolumbii jednego dnia możecie być w paru fajnych miejscówkach, tak też my zrobiliśmy. Dosłownie niedawno temu pływaliśmy na kajakach na tej zatoce, jeziorze czy cokolwiek. Kilkanaście minut później jesteśmy już nad oceanem i sobie szalejemy na skimboardzie. Pokażę wam, jaki czyściutki jest ocean i woda naprawdę jest bardzo ciepła. Zobaczcie. Naprawdę woda jest super czysta i ciepła. No i dobra. To na tyle.